Cześć, witajcie, ja mam na imię Łukasz, jestem D J-em weselnym i dzisiaj wybrałem sobie kilka takich najczęściej powtarzających się pytań do mnie od par młodych i postaram się na nie odpowiedzieć. Także zapraszam. Pierwsze pytanie, jaką muzykę gram na weselu? Przede wszystkim jest to muzyka bardzo różnorodna, odpowiednia do tańca zarówno dla osób młodszych, jak i starszych, taka aby każdy odnalazł się na parkiecie, a wychodząc na koniec sali był zadowolony. Na weselach bazuję głównie na znanych przebojach, przy których wszyscy uwielbiają się bawić. Nie korzystam z gotowych playlist czy też składanek, zawsze na bieżąco staram się analizować i oceniać sytuację na parkiecie i muzykę dopasowywać do panującej atmosfery i klimatu. Zdecydowanie królują przeboje sprzed lat, te polskie jak i zagraniczne, ale nie mam kompletnie żadnych uprzedzeń, żeby prezentować też taką muzykę jak disco polo, czy też o późniejszej godzinie muzykę rozrywkową. Oczywiście jestem otwarty na wasze propozycje i sugestie odnośnie muzyki. Jeżeli nie życzycie sobie jakiegoś gatunku muzycznego bądź też konkretnych utworów, to spokojnie, jak najbardziej poradzimy sobie bez nich. Podsumowując w jednym zdaniu, zawsze to powtarzam, że dla każdego coś dobrego się znajdzie. Drugie pytanie, w jaki sposób prowadzisz wesele? Do każdego wesela staram się podchodzić bardzo indywidualnie, z dużym zaangażowaniem i uśmiechem na twarzy. Jako D J nie ograniczam się tylko do prezentowania kolejno utworów. Oprócz oprawy muzycznej dbam też oczywiście o całą narrację, jak i otoczkę przyjęcia weselnego. Inicjuję wszelkiego rodzaju zabawy taneczne, animacyjne, przeprowadzam gry i konkursy, aby jeszcze bardziej zintegrować ze sobą gości. Na pewno nie jestem osobą, która jest typem showmana, która lata między stolikami i robi różne tego typu rzeczy. Raczej zawsze wyznaję zasadę, że to para młoda powinna być w centrum uwagi i to wy powinniście być głównymi bohaterami tego wydarzenia, dlatego po prostu staram się robić swoje jak najlepiej potrafię. Jakie zabawy przeprowadzasz na weselu? Najczęściej i najchętniej stosuję gry i konkursy w formie drużynowej. Uważam, że taki drobny element rywalizacji fajnie angażuje gości do udziału, jak i samej aktywności w zabawie. Tak jak już też wcześniej powiedziałem, inicjuję zabawy taneczne, animacyjne. Nie przeprowadzam zabaw o trzaśnym, staromodnym zwyczaju, jak i takich z podtekstami, aby żaden z gości nie poczuł się urażony czy też zażenowany. Przygotowując zabawy zawsze staram się, aby były one z pozytywną dawką humoru. Na bieżąco śledzę branżę i trendy. Jeżeli pojawi się jakaś ciekawa propozycja zabawy, to zapewne i u mnie szybko znajdzie zastosowanie. Więcej na temat zabaw z przyjemnością opowiem Wam na spotkaniu.
Czy w przerwach leci muzyka? Tak jak najbardziej, zawsze w czasie przerw staram się dbać o odpowiednie tło muzyczne, o odpowiedniej głośności i klimacie, tak aby sprzyjało to korzystnym rozmowom i spokojnemu spożywaniu posiłków. Czy podczas wesela pijesz alkohol? Na to pytanie pozwolę sobie odpowiedzieć w jednym zdaniu. Nigdy w czasie pracy nie piję alkoholu. O której godzinie jestem na sali? Na sali weselnej jestem zawsze na trzy godziny przed planowanym przyjazdem pary młodej i gości. Jak można zarezerwować termin? Jeżeli wasz termin jest u mnie dostępny, to w przeciągu dwóch tygodni musimy się umówić na spotkanie bądź też wideo rozmowę. Po takim spotkaniu jeszcze przez tydzień przytrzymuję dla was termin, abyście mogli się spokojnie zastanowić. Stuprocentowe zarezerwowanie terminu mamy po podpisaniu umowy i po wpłaceniu zadatku. I to już na dzisiaj wszystkie odpowiedzi. Jeżeli macie ochotę, abym odpowiedział na więcej waszych pytań, bądź też dopowiedział coś do tych powyższych, zapraszam was do kontaktu. A teraz już pozdrawiam was serdecznie. Dziękuję za to, że wysłuchaliście moich odpowiedzi. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.